Dobrze. I po starcie Proletarius przed Johnem Double. E, teraz mocno tutaj jeździec pracuje na Gabanie, żeby wyjść na front i ona poprowadzi. E, Gabana, Proletarius, Johnny Double, e, Romantic Tale, e, troszkę dalej Neve, Sigismundus i na ostatnim miejscu Inwencja. tysiąc sześćset metrów do celownika. Gabana przed Proletariusem, na ostatnim miejscu Inwencja. Gabana, Proletarius, dalej Johnny Double, a następnie cała grupka. Te trzy pierwsze konie jednak w takich lekkich odstępach. Przy kanacie tutaj próbuje się przepychać Sigismundus Rex. Na czwartym miejscu w tej chwili jest Romantic Tale. Gabana, Proletarius, on idzie dosyć szeroko, tysiąc sto metrów do celownika. Przy kanacie Sigismundus, polem teraz poprawia Johnny Double. Na dwóch ostatnich miejscach Neve i Inwencja. I mamy osiemset metrów do słupa. Wciąż Gabana na prowadzeniu, Proletarius drugi, Johnny Double, Sigismundus Rex, Romantic Tale, Neve, Inwencja. Neve przesuwa się po zewnętrznej. sześćset metrów do celownika. No, Gabana już troszkę jechana przez jeźdźca, ale nie powiedziałbym, że znacząco poprawia. Atakuje ją lekko Proletarius, dalej Johnny Double, Romantic Tale. Nie ma miejsca przy kanacie dla Inwencji, tam jest ciasno, polem ruszyła Neve. I Proletarius z przewagą, a reszta tutaj walczy o drugie miejsce, chociaż trzeba tu jeszcze pilnować tej wygranej. Proletarius teraz poprawia i za chwilę Johnny Double będzie drugi, dalej Inwencja, Neve, Romantic Tale.